Teraz czas na mnie. Ja dużo czasu nie zabiorę, ale pomyślałam sobie, że jeżeli mamy mówić o świecie przyrody, który jest ratunkiem dla naszego dziecka, to wiedząc o tym, że Państwo jako nauczyciele mierzą się z problemami dzieci w kryzysie, pomyślałam sobie, że zabiorę ze sobą wypowiedzi dzieci, małych dzieci, 6-7-letnich, które są bardzo mocne, bardzo ważne, które mogą być punktem wyjścia do rozmowy, powiem więcej, punktem wyjścia do tego, żeby wspólnie pójść na spacer i załatwić ważne problemy, bo mam takie doświadczenie z radiowej trójki, do której od ponad 3 lat przychodzą do mnie dzieci po próbach samobójczych, że kiedy te dzieciaki biorę za rękę, kiedy idziemy do Łazienek Królewskich, które na szczęście są nieopodal, za płotem, to nagle okazuje się, że z każdym krokiem i z każdym zielonym drzewem, które mijamy, jest nam lżej, jest nam łatwiej, dzieci otwierają się coraz bardziej i ta przyroda tak nieprawdopodobnie i tak bardzo dyskretnie pomaga nam dojść do istoty sprawy. Buduje się wtedy dużo prościej zaufanie, nawet milczenie inaczej wybrzmiewa i to wszystko, co między nami się dzieje, jest po to, żeby ratować życie młodego człowieka. Myślę, że Państwo jako nauczyciele macie bardzo często takie sytuacje i z własnego doświadczenia, z autopsji wiem, że dużo prościej jest i dużo piękniej jest rozmawiać na łonie przyrody, zwłaszcza wśród drzew, o najtrudniejszych sprawach tego świata, niż w betonowej redakcji, gdzie mamy dużo mniej możliwości, aby wyjść naprzeciw temu dziecku. I ponieważ kanał YouTube'owy, telewizyjny Dajcie nam głos wczoraj został tak pięknie doceniony przez Państwa środowisko nauczycielskie, pewnie dobrze Państwo wiecie, że został wybrany nauczyciel roku. Gratuluję serdecznie wszystkim zaangażowanym nauczycielom. A Dajcie nam głos i te dzieci, i ten projekt został uznany za projekt roku 2024, projekt edukacyjny. I ponieważ mierzą się Państwo z takimi problemami na co dzień, chciałabym teraz, aby wybrzmiał głos dziecka i poproszę o pierwszy film.
Wam brakuje uwagi rodziców?
Czasami tak.
A czy moglibyście teraz powiedzieć takim otwartym tekstem do waszych rodziców coś od was, coś bardzo od was, żeby oni zrozumieli, może oni tego nie wiedzą. Co jest dla was ważne i czego wy od nich oczekujecie i czego potrzebujecie?
Jeśli w ogóle jakiś dorosły, do którego to trafi, to obejrzy, to myślę, że najgorszym problemem dzieci, największy ból psychiczny u nich to wywołuje, jak rodzice się kłócą i na przykład przeklinają do siebie, jakby zaraz mieli się rozstać, jakby to był koniec, bo Chciałabym, żeby wszyscy rodzice to wiedzieli. Tymi słowami możecie ranić siebie. Nie mam nic przeciwko, żebyście do siebie przeklinali, to wasze sprawy. Ale wy ranicie też tym mnie. I myślę, że
Pozostałe dzieci.
też. Jak już naprawdę chcecie się rozstać, to nie kłamcie, patrząc nam w oczy. Powiedzcie to od razu, żebyśmy mieli więcej czasu, żeby to do nas dotarło. Kłamstwo jest najgorszą rzeczą, jaką w tej sytuacji możecie zrobić.
Trudno sobie to wyobrazić, ale ta dziewczynka ma 7 lat, druga dziewczynka ma 6 lat. I one rozmawiają o tych trudnych sprawach jak o swoich sprawach, bo obserwują to, co dzieje się dookoła. A ja, współpracując z pedagogami leśnymi w Beskidzie Niskim, obserwuję, w jaki sposób ci ludzie podchodzą do dzieci, które nie mają wsparcia często we własnym domu. I wtedy ta odpowiedzialność nauczyciela jest dużo większa. Co robią ci pedagodzy leśni? Oni właśnie prowadzą te dzieci do lasu. Czy mają scenariusze zajęć? Nie mają. Czy mają jakieś sztywne reguły? Nie. Oni po prostu pozwalają dzieciom odczuwać las w naturalny sposób, dlatego że to dziecko jest bliżej tej przyrody niż my dorośli. I jak jest cieplej, jak zachowują się dzieci? One ściągają buty i stopami dotykają mchu, uspokajają swój system nerwowy. Co robią, kiedy jest błoto? Jeśli tylko rodzice <laughs> pozwalają na to, uwielbiają się w tym błocie taplać. A najbardziej lubią to, kiedy mogą zamienić się w ślimaka i z perspektywy ślimaka albo nasionka, albo jakiegoś zwierzątka spojrzeć na ten świat. Dzieci są bardzo blisko przyrody i dlatego świetnie potrafią się w to wcielić. I nawet jeżeli nie było to praktykowane w ich życiu, że ktoś dorosły zabierał je do lasu, to one bardzo szybko się w tej rzeczywistości odnajdą. I to, jak mi powiedzieli ci pedagodzy leśni, bardzo piękna historia tam się rozgrywa, ponieważ kiedy dziecko siedzi przy komputerze, kiedy gra w komputerowe gry, to tak naprawdę jeżeli pojawia się jakikolwiek problem, to jest jedno klik, jedno pstyk, można to wyłączyć, wyrzucić, nie ma problemu. A kiedy jest w lesie, kiedy pada deszcz, nie da się pstryknąć, powiedzieć, nie ma tego deszczu. Kiedy jest zimno, trzeba sobie jakoś z tym poradzić. Kiedy bolą nogi, bo wędrówka trwa nieco dłużej, to w mózgu trzeba wykonać pracę, żeby jednak wysilić się. To jest takie niepopularne słowo dzisiaj, prawda? Wysiłek, a jednak tak kluczowe, jeśli chodzi o rozwój w ogóle ludzkości. Także ci mądrzy ludzie w taki sposób podchodzą do dziecka, są bardzo uważnymi obserwatorami i starają się Także te wszystkie trudne sytuacje w taki bardzo dyskretny sposób brać częściowo na siebie, żeby dziecko pomału uczyło się tej odpowiedzialności za swój dobrostan i za swoją percepcję, za postrzeganie świata. Chciałabym Państwu także wyemitować jeszcze jeden film, który bardzo pięknie pokazuje, czym dla dziecka jest wsparcie dorosłej osoby. Tutaj widać wsparcie rodzica.
Naprawdę, rodzice, przynajmniej dla mnie, są po prostu ostatnią nadzieją. Kiedy po prostu już jestem zła na cały świat, cały świat jest niesprawiedliwy, do bani wyrzuciłabym go do kosza. Bo na przykład, nie wiem, to na przykład mama podchodzi i mnie przytula. Albo kiedy się denerwuję, na przykład miałam pasowanie na pierwszoklasistę. I tata podszedł do mnie, przytulił mnie i powiedział: ja ci połowę strachu zabieram, bo zawsze lepiej jest dzielić strach na pół.
To cudowne, prawda? Że siedmioletnie dziecko ma takie doświadczenie i że tak wielkie zdanie jest już jego zdaniem, bo zawsze jest lepiej dzielić strach na pół. I zawsze jest lepiej dzielić wędrówkę do lasu na pół, żeby to była nasza wspólna wędrówka. Bardzo podziwiam ludzi, którzy badają zależność tego dobrostanu zieleni i korelują to z naszym samopoczuciem, z naszymi deficytami. Jest taka badaczka duńska, Kerstin Elgemann, i ona na próbce miliona Duńczyków zbadała korelację pomiędzy obcowaniem z terenami zielonymi a występowaniem u Duńczyków depresji i stanów lękowych. I wyniki tych badań były nieprawdopodobnie interesujące. Okazało się, że zieleń absolutnie ma realny wpływ na nasz dobrostan, na nasze samopoczucie, na niwelowanie napięć i to każdego z nas, nie tylko dziecka, osób dorosłych także. A potem za nią poszli Brytyjczycy i sporządzili takie badania, z których wynikało, że jeżeli człowiek w tygodniu wygospodaruje sobie 120 minut na obcowanie z przyrodą, najczęściej właśnie i najchętniej bywając w lesie, to wtedy o wiele, wiele procent, zdaje się 70% też minimalizuje ryzyko zachorowania na depresję i odczuwania tych bardzo degradujących stanów lękowych. To są twarde dane, to są badania naukowe, to pokazuje, z czego my wyrastamy, z czego wychodzimy i tak naprawdę kim jesteśmy. I teraz jeszcze na zakończenie chciałabym Państwu przedstawić również wyniki badań, z których wynika, co dzieje się z dzieckiem, które często obcuje z przyrodą. Jest to zwiększenie koncentracji. Ważne jest to zwłaszcza w kontekście dzieci z ADHD. Na pewno zmniejszenie stresu, lęku, objawów depresji. Jest potem lepszy kontakt społeczny, poprawa nastroju, zrelaksowany umysł, zrelaksowane ciało.
Ochrona wzroku, to też ważne, profilaktyka krótkowzroczności, pobudzanie oczywiście kreatywności, o tym była już dzisiaj mowa, wzmocnienie układu ruchu, praca mięśni, wzbogacenie organizmu o większą dawkę witaminy D i wzmocnienie układu odpornościowego. Richard Lau powiedział kiedyś, że chorujemy na coś takiego, co nazywa się deficytem przyrody i chorujemy coś takiego, co nazywa się brakiem witaminy N. N jak natura. I już zupełnie na zakończenie tego króciutkiego wystąpienia, nie wiem, w każdym razie chciałabym zaprosić Państwa do wysłuchania wypowiedzi małej dziewczynki. Ona ma 8 lat. Mówi co prawda o przyrodzie bardziej tej światowej, a nawet afrykańskiej, ale proszę zauważyć, z jakim zaangażowaniem i z jaką pasją i z jakim przejęciem dzieci potrafią mówić o kondycji naszej planety, o środowisku, o tym, co jest wokół nas. My stawiamy siebie w roli nauczycieli, wszyscy my dorośli, a ja im częściej pracuję z dziećmi, tym częściej przekonuję się, że najlepszymi nauczycielami, jeżeli chodzi o świat przyrody, są dla nas właśnie dzieci. Posłuchajmy.
Większość zwierząt potrafi wyczuć różne katastrofy, zanim one się wydarzą, więc prawdopodobnie będą w stanie pójść tak głęboko w ląd, że większość z nich da radę się uratować, a ludzie tego nie wyczują. Poza tym na świecie są miliardy ludzi i oni się nie zmieszczą w tym miejscu, a zresztą, zwłaszcza najmniej chyba ucierpią zwierzęta w Amazonce, bo co roku Amazonka jest zalewana na prawie 30 metrów w najgłębszych miejscach wodą, w sensie Puszcza Amazońska, przez wylew rzeki Amazonki. Więc i leniwce dość dobrze pływają, a na przykład nawet mrówki, które tam żyją, potrafią z siebie robić warstwowe tratwy.
I gwarantuję Państwu, że nie ma tematu, na który dzieci nie mówiłyby, czy z większym ogniem, zapałem, zaangażowaniem. To jest ich świat i to jest ich wszystko, ich przestrzeń. Zapraszam serdecznie do oglądania, słuchania tych dzieci na kanale Dajcie nam głos, bo tam naprawdę dzieją się cuda i te dzieci potrafią wiele.